Pan jest osobą, która się chwali, że Rosjanie na pana polują. Nawet pan broń z tego powodu nosi. I teraz tak, co pan mówi? Nie dla Ukrainy w NATO. To Putin tak dokładnie mówi. Mówi pan, że Europa jak inwestuje w swoje zdolności obronne, że to jest zły pomysł. No to się na pewno Rosjanom też podoba. Poparcie ceł amerykańskich dla Europy to jest dokładnie to, z czego Rosjanie się cieszą. I oczywiście również podważanie europejskich programów zbrojeniowych. Ja pana nie podejrzewam o złe intencje, tylko dlaczego pan mówi takim językiem, który sprzyja tak naprawdę temu, co mówi Putin i co mówi ruska propaganda?
Znamy pytanie, teraz odpowiedź Karola Nawrockiego.
Właśnie o to chodzi, że ja mówię językiem Polek i Polaków. Ja mówię językiem Polaków, którzy mają swoją agendę spraw i na zachodzie, i na wschodzie. I jak prezydent Zełenski nas traktuje źle, to mamy prawo to powiedzieć. I miliony Polaków dzisiaj w Polsce chciałoby to powiedzieć, a nie może tego powiedzieć, bo właśnie od razu pojawia się hasło: mówicie propagandą Putina. Polska suwerenna, Polska niepodległa może stawiać swoją agendę spraw także prezydentowi Zełenskiemu. I właśnie dlatego, że jestem ścigany przez Władimira Putina i grozi mi 5 lat łagrów, mogę być głosem tych, którzy mówią: nie zgadzamy się na to, aby Ukraina zalewała nas zbożem i nierówną konkurencją ze strony właśnie Ukrainy. Właśnie dlatego mogę to mówić, że nie zgadzam się na to, żeby prezydent Zełenski traktował nas w taki sposób i nie zezwalał na ekshumację ofiar ludobójstwa wołyńskiego. Bo my możemy mówić, drodzy państwo, drodzy Polacy, swoim głosem i w Izraelu, i na Ukrainie, i w Niemczech, i we Francji. Ja wspieram i będę dbał o relacje z Unią Europejską, panie wiceprzewodniczący. Będę zachęcał do tego, aby wzmacniali swoje wojska. Natomiast nie pozwolę, żeby Ursula von der Leyen, która zajechała już niemiecką armię jako minister obrony narodowej, decydowała o tym, o czym będę decydował ja jako zwierzchnik sił zbrojnych, a nie Ursula von der Leyen.
Riposta.
Nie ma pan co rozmawiać z Unią Europejską, tylko trzeba to po prostu robić i te rozwiązania, które Unia Europejska w tej chwili przyjmuje, są po prostu dobre, bo będzie więcej pieniędzy na europejski przemysł obronny, na polski przemysł obronny. Natomiast jeżeli chodzi o Ukrainę, pan nic nie rozumie. Twardo trzeba rozmawiać z Ukraińcami, ale trzeba pilnować polskiego interesu w ten sposób, że się nie wpuszcza zboża z Ukrainy i dopiero w tej chwili się to dzieje. Natomiast tak, trzeba Ukrainie pomagać, dlatego że lepiej, żeby Putin sobie wybił zęby na Ukrainie, a nie atakował kogokolwiek innego. A ekshumacje, drogi panie, to się właśnie dopiero teraz zaczęły.
Czas minął?
Jest pan w błędzie.